Brakowało właśnie takiego spotkania. Mieliśmy takie przy okrągłym stole we Wrocławiu i jestem przekonana, że potrzeba więcej spotkań, żeby nie tylko zintegrować działania organizacji pozarządowych, wolontariuszy, pracowników, instytucji dla uchodźców. Trzeba lepiej zorganizować tą pomoc. Ciągle słyszymy ze strony rządowej, że wszystko jest pod kontrolą, że świetnie skoordynowane, a wcale tak nie jest. Ja się mogłam o tym przekonać nie tak dawno. Byłam w Łagowie na spotkaniu z kobietami, które mieszkają w domu strażaka i dostały termin do końca czerwca, żeby się wyprowadzić. Udało nam się przedłużyć ten termin dzięki naszej interwencji do końca lipca. Ale tak nie może być. To nie może być tak nieprzewidywalne. My potrzebujemy długofalowego programu migracyjnego w Polsce, systemowych rozwiązań, przewidywalności. Wiele z naszych gości z Ukrainy, uchodźców deklaruje, że chce tutaj zostać. Chcą z nami zostać, chcą tutaj pracować. Dzieci muszą się uczyć. Należy stworzyć im jak najlepsze warunki. I temu właśnie służy takie spotkanie e, integracyjne, po to, żebyśmy się nawzajem poznali i lepiej pomagali.
Ukrainka w Polsce to jest projekt, który e, wspiera Fundacja Ukraina i Soroptimist International. E, Dwie potężne organizacje, e, które e, też nastawione jednym głosem wesprzeć Ukrainę, które przyjechały do Polski e, po dwudziestym czwartym lutym, ponieważ Fundacja Ukraina prowadzi szereg e, działań, które wspiera e, ogólnie em, migrantów w różnych zakresach i obszarach od lat. E, My skupiamy się razem z fundacją na e, kobietach, które okazały się w ciężkiej sytuacji, ponieważ e, pomaganie e, doraźne często wydaje się być e, łatwym i, i, i sprawia nam często przyjemność. Pomaganie długoterminowe jest bardzo ciężkie.
Lubuskie dla Ukrainy działało od pierwszego dnia wojny, ponieważ poprosiłam panią marszałek właśnie o użyczenie sali, żeby wolontariusze mogli działać, mogli pomagać i już od dwudziestego szóstego nieprzerwanie przez trzy miesiące prowadzili dyżury, pomagali w uzyskiwaniu mieszkań, w poszukiwaniu pracy, w tłumaczeniach poszukiwali, pomagali także, jeżeli chodzi o umawianie wizyt lekarskich, jeżeli chodzi o umawianie psychologów, psychiatrów, więc jak najbardziej byli to ludzie z otwartymi sercami, którzy chcieli pomagać i po prostu pomagali. I kilka tysięcy osób uzyskało od nas pomoc, kilkadziesiąt osób znalazło pracę dzięki pracy wolontariuszy.